Witajcie kochani, z tej strony Niula ze Szczecina. Witam Was kochani w kolejnym odcinku na moim kanale. A dzisiaj mamy kochani krzyżóweczki. Dwie krzyżówki XXL, czyli dzisiejszy wkład mój to 20 zł. Jedną mam częściowo wydrapaną, drugą zostawiłam sobie, żeby to zrobić z Wami, bo z tego co wiem, to lubicie krzyżówki drapać razem z widzami i z nagrywającymi. Dobrze kochani, chciałabym przejść do mojego konkursu rywalizacji. Mamy kochani na razie 8 uczestników, takich jak Natalia, Moje Życie w Polsce, Drapunia, Życiowy Doradca, Przemo Zdrapkowicz, Dodek TV, Make-up Make-upowski, Wicka Sara i Wicka Basia. Z tego co wiem, to jeszcze mają dwie osoby wysłać do mnie zdrapeczki. Kochani, jeżeli nie wiecie, o co chodzi, zapraszam do mnie na społeczność, tam jest wszystko opisane. Rywalizacja będzie trwała do 31 lipca, także jeszcze mamy troszkę czasu. Może się zdecydujecie, to zapraszam do zabawy. Dobrze kochani, a ja się biorę teraz do drapania. Jeszcze chciałabym powiedzieć Wam, że będziemy tą rywalizację robić prawdopodobnie 2 sierpnia, dlatego że wyjeżdżam znowu na weekend nad morze, tym razem już z moją drugą połową i dzieciaczkami. Także wrócę po południu i od razu będę nagrywać odcinek. Także kto ma jeszcze ochotę wziąć udział w zabawie, to zapraszam serdecznie. Dobrze kochani, weźmiemy sobie może tą zdrapeczkę, drapeczkę, drapeczkę. Dobrze, weźmiemy sobie tą już, którą napoczęliśmy i będziemy robić razem, kończyć, a tamtą sobie zrobimy razem. Dobrze. Mam nadzieję, że wszystko widzicie. Następna literka to jest literka P. Tak bym chciała, żebyście widzieli dobrze. Może tak lepiej by było. O tak, dobra. Ja sobie tutaj dam radę. I szukamy literki P, bo się w kadrze ta krzyżówka nie mieści. Dobra, tutaj P już nie mamy. W polu drugim mamy P. Tutaj też jest. No i tutaj już nie mamy. Dobrze. W trzeciej mamy P tutaj i drugie.
No i więcej literki P nie widzę. Dobrze. Następna to będzie literka F. Czy mamy literkę F? Na razie nie mamy. W drugiej połowie też nie widzę. A w trzeciej mamy literkę F na samym dole. Jeszcze gdzieś? No nie. Dobrze. Następna literka to literka S. Szukamy sobie literki S. Mamy tutaj. Dobrze. Tu jest S. Tu mamy S i mamy wyraz już. Stos. Dobrze. Czyli mamy jedno słowo. Tu mamy też S. Tutaj mamy i tu. Tu jest tak samo. Dobrze. I teraz w ostatniej. Tu mamy. To by było na tyle. O, patrzcie, w bonusie mamy bonus. No i super. Tomasz, bardzo mi miło, Tomaszu. Bardzo jestem ciekawa, co ty mi tutaj przyniosłeś. Następna literka, literka N, czyli trapeczka jest wygrana. To już dobrze, chociaż jedna. Tu mamy też N. Tu już nic nie ma. Tu jest. Tu mamy N. Dobrze, i w ostatniej tutaj mamy i tu jest. Dobrze, to by było na tyle. Następna literka to literka E. Tu jest. Tu mamy E. Tu jest też. Tu mamy drugi wyraz. Noe. Tu mamy E.
No dobrze, więc tutaj już nie ma. W następnym mamy E, tu mamy wyraz pole. Tu mamy E. Tutaj też. I to by było na tyle. I w ostatniej tu mamy E. Tutaj. I to by było na tyle. Dobrze. I ostatnia literka to literka V. No te V to tak chyba nam tutaj nic nie zwojuje. No chyba nawet nie ma, bo nie widzę. No dobrze, czyli tu mamy tylko dwa wyrazy. W nie mamy. Tu mamy literkę M. A H nie mieliśmy. R nie mieliśmy. Y też nie. G też nie. W też nie. Tu literka M. Ale to nam nic nie daje. Tu literka A. No i to by było na tyle. Dobra, sprawdźmy sobie bonus. A w bonusie mamy, kochani, 10 złotych. Bardzo fajnie, czyli zdrapeczka nam się zwróciła. Tomasz się słabo postarał, bo liczyłam na jeszcze jedno zero, ale dobry ryc niż nic. Mamy P, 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 to jest 10 złotych. Dobrze, więc zdrapeczka nam się zwróciła. Teraz, kochani, zrobimy sobie następną. No i zaczynamy razem. Literka O i literka B. Może będę robiła po dwie. Tu mamy O. Tu też jest O, tu jest B. Mam nadzieję, że nie pogubię za bardzo. Tu jest B, tu też jest B. Dobrze, teraz tutaj O. Tu mamy B. Tu jest O.
Też bym Was nie chciała zanudzić, bo to nie o to chodzi. I tu mamy w ostatniej mamy O, jest B, O, O, O. Mamy tych O troszkę. Teraz B szukamy. Mamy B. Tu jest O. Na górze nie ma. W bonusie też nie ma. Dobrze, następna literka to literka U. Literka U i J. Pokażę Wam, bo widzicie, oczywiście nie było widać. U i J. Zobaczymy tutaj. Mamy U, U. Tutaj też. Tu mamy J. Tutaj nie ma. Szukamy U i J. Muszę przesuwać, to będę mówić. Literka U i J. Mamy U. Tu mamy U. Dobrze, następna. Tu mamy J. U mamy tutaj. Tu mamy J. No to by było chyba na tyle. Dobrze. Następne literki to Y i W. Szukamy. W mamy tu. Tu jest W. Y jest tutaj. Tutaj nie ma już. Dobrze, następne dwie. W jest tu. Y, W. I to by było na tyle. Tu mamy Y, W.
Tu mamy W. W bonusie mamy Y. Dobrze. Następne literki to literka T, T i H. No i szukamy. Tu jest T, T, tu jest T, H nie widzę. Tu mamy T, tu mamy W, T, T, tu mamy T, tutaj też. Dobra. Tu mamy jeszcze W. Tu mamy E, T. No i to by było na tyle. Chyba że coś znajdę po drodze. Dobrze, następne dwie literki to literka K i literka R. Mamy K, mamy R, tu mamy K, tu mamy R, tutaj też mamy R i tu jest K, K, R. Dobrze, następny. Tu mamy K, tu jest K, tu mamy R, tu jest R, rum. Dobrze, i w ostatnim mamy K, R, tutaj mamy też R, tu mamy K, literka A by się przydała, tu mamy K, tu jest R, H mieliśmy, tu mamy R, Tu jeszcze K. Dobrze. Myślę, że to by było tyle. Następne dwie literki, kochani, to mamy literkę N i literkę S. S mamy w bonusie, R mamy w bonusie. Dobrze, więc szukamy sobie teraz tu. Tu mamy N, tu jest, tu R zgubiliśmy, tu mamy S, N, dobrze, tu jest R oczywiście, tu mamy N, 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 S, N. To by było na tyle. I w ostatnim tu mamy N, tu też mamy wyraz, okno, tutaj mamy N, N, tu jest S. Dobrze, następne dwie literki to będzie literka I i literka Z. W bonusie jeszcze mamy N. Dobrze, I i Z. Szukamy, mamy tu. To jeszcze R mamy. I tu jest Z. Tu mamy Z. Dobrze, następne. I, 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 Z. Tu mamy I.
Dobrze, następną mamy I, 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 Z, I, Z, Z, tu N zgubiliśmy, I, tutaj O. Dobrze, jak coś znajdziemy, nie martwimy się tym. V i E, tu mamy E, tu jest E, tu mamy E, literka M by się przydała. Zobaczymy, czy nam się pojawi. To by było na tyle w bonusie. A jakby było, to byśmy mieli znowu bonus. A jako E, tu mamy E, tu mamy V, E, tu mamy E. No jakby było A, to by było pięknie. Ale jak znamy nasze zdrapki, to literki A nie będzie. Tu mamy E. Tu mamy drugi wyraz Noe. Tu jest E. I to by było na tyle. Dobrze, i dwie ostatnie literki, kochani, to będzie literka D i literka P. Czyli bonusu nie mamy. I szukamy D i P. D mamy tu. Tu mamy jeszcze E, tu mamy P. Tu mamy D i mamy wyraz konduktor. Tak, ale to nam nic nie daje. To mamy P. Dobrze, czyli tutaj nie mamy wygranej. Tu mamy D. Tu mamy wyraz Verdia.
Tu mamy D, tu jest D, czyli tutaj nic nie będzie. No i w ostatnim tu mamy D, P, D, D. Literki C nie mieliśmy, czyli tutaj nam się wyrazy dwa tylko utworzyły. Tak. Czyli ta drapeczka jest przegrana. Widzicie, kochani, mamy U, I, czyli na wkład 20 zł, kochani, udało nam się wygrać w trapeczce 10 zł, czyli mamy połowę. Także i tak nie jest źle. I kochani, tak jak wspominałam, jeżeli macie ochotę wziąć udział w mojej rywalizacji międzyzdrapkowej, zapraszam Was do mojej społeczności. Tam jest wszystko opisane i zapraszam do zabawy. Jeśli podobał Wam się ten odcinek, zostawcie, kochani, łapeczki, subskrypcje. Łapeczki nic nie kosztują, kochani, możecie spokojnie zostawiać. I dziękuję tym, którzy zostawiają łapeczki na dół. Was też cieplutko pozdrawiam. Buziaczki, pa!